Cześć, witajcie. Tutaj Monika i Perfumowy Orient Express. Przyszedł dzień, aby rozprawić się z perfumami już delikatnie zapomnianymi, mianowicie Halloween Jesus Del Pozo. To perfumy, które powstały w 1997 roku i kategoria to kwiatowo-orientalne. Jest to pierwowzór, jest to pierwszy z linii Halloween, pierwszy i najlepszy, bez dwóch zdań. Pierwszy i najlepszy. Twórcą tych perfum jest Max Gavary, który stworzył chociażby Beautiful dla Estée Lauder oraz bardzo interesującą Pradę Amber. I perfumy te wpisują się w pewien trend perfum związanych z kosmosem, niebem, marzeniami, bo 2 lata później pojawił się na rynku również Ultrafiolet Paco Rabanne, również w podobnie przezroczystym flakonie z fioletową cieczą, z dominującą nutą fiołka, czyli tak zwany kosmiczny fiołek, to ultrafiolet, tak? Natomiast będziemy dziś mówić tylko i wyłącznie o Halloween. I mam tutaj taką refleksję, bo pamiętam, kiedy te perfumy pierwszy raz przetestowałam i zrobiły na mnie wtedy ogromne wrażenie, wciągnęły mnie do swojego świata, do swojego mistycznego świata. Były inne niż inne zapachy. Ale jaki charakter ma ten zapach, zaraz opowiem. Natomiast skłoniły mnie one do takiej refleksji, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, że właśnie te starsze perfumy miały pobudzać wyobraźnię i miały nas ze sobą zabierać do jakichś nieco innych przestrzeni, innych światów, innych wymiarów. Chociażby patrząc na reklamy perfum. Przenosiły nas one do innych światów. Natomiast teraz mam wrażenie, że w obecnych reklamach perfumy są po prostu taką rzeczą użytkową, jak torebka, buty, szminka i po prostu w tych najnowszych reklamach po prostu zabieramy je ze sobą w te niezwykłe jakieś miejsca typu pustynia, etc. Więc troszeczkę to się wszystko zmieniło. Perfumy Halloween Traktują temat Halloween lekko. Nie jest to zapach mroczny w takim sensie, wiecie, smutny, ciężki czy przerażający. Jest to zapach właśnie, który traktuje Halloween niczym kult Santa Muerte w kulturze meksykańskiej. Czyli trochę na luzie, trochę śmieszno, strasznie, ale na pewno nie do końca poważnie. Halloween to perfumy kwiatowo-orientalne, jednocześnie lekkie, ale mające swoją specyficzną strukturę, taką gęstość, zawiesistość. Mianowicie wielu osobom, mnie również, kojarzą się z taką, jakby to powiedzieć, właśnie fioletową mgłą. Mgłą, kadzidłem, czymś takim, co nas otula, wciąga w swój świat i nie widzimy nic poza tą mgłą, poza tą jakby rozpyloną jakąś substancją. To tak jakby się znaleźć na rynku jakiegoś miasta wieczorową porą właśnie w Halloween i zagubić się w jakimś zaułku, które jest właśnie jakieś takie zadymione. A może to po prostu mgła, zwyczajna mleczna mgła. Tak też może być. Natomiast to wrażenie tej mgły, takiego właśnie połączenia kadzidła z fiołkiem, co jest bardzo interesującym połączeniem, pojawia się dopiero około 30 minut po aplikacji, a może godzinę później. Ten efekt nie jest od razu zauważalny. Początkowo zapach może wydać się właśnie świeżo, kwiatowy, lekki. Mamy na początku właśnie nuty morskie, bardzo ciekawy akord liści bananowca i oczywiście fiołek. Fiołek tutaj dominuje od początku do końca. W sercu zapachu mamy ponownie fiołek, magnolię i konwalię, czyli lekkie kwiaty. Dalej jeszcze tuberozę i pieprz. Na końcu zaś mamy właśnie kadzidło, chłodne kadzidło, ocieplone drzewem sandałowym z dodatkiem wanilii i mirry. Także zapach tak naprawdę orientalny i taki lekko tajemniczy robi się na samym końcu, dopiero w nutach bazy.
Jest to zapach, który trudno porównać z jakimkolwiek innym zapachem. Jedynie być może właśnie z Ultrafiolet Paco Rabanne w klimacie. Natomiast jeśli chodzi o samą kompozycję, to jest ona jedyna w swoim rodzaju. I rzeczywiście wciąga w swój świat. I albo ten świat nam się podoba, albo też odrzucimy go na wstępie. Ja, tak jak mówiłam w poprzednich filmach, nie byłam przekonana do nuty fiołka, nie przepadałam za nią. Natomiast stwierdzam, że właśnie jeżeli fiołek jest połączony z orientalnymi przyprawami, kadzidłem, czyli to jest taki magiczno-mistyczny fiołek, to wtedy rzeczywiście zapach mi się podoba. I ten zapach zdecydowanie mi się podoba, tym bardziej, że pamiętam właśnie moje pierwsze wrażenie. I to wrażenie pozostało ze mną na zawsze. Wryło się w mój mózg, że tak powiem, że perfumy to jest naprawdę brama do jakiegoś innego świata. I tak łatwo jest do tego świata wejść. Wystarczy po prostu rozpylić zapach z buteleczki. Nie wiem, jaki macie stosunek do Halloween. Mój stosunek jest dosyć obojętny, tak bym powiedziała. Ani mnie nie bulwersuje to święto, ani mnie nie fascynuje. Natomiast ten zapach zdecydowanie otworzył mi drogę do fascynacji perfumiarstwem w ogóle, podobnie jak Dune Diora, jak Roma Laury Biagiotti i jak na przykład Teorema Fendi. Także polecam zajrzeć do tego świata Halloween. Dziękuję za uwagę. Zostaw kciuk w górę oczywiście. <laughs> Serdecznie pozdrawiam.